Informujemy o kolejnych dwóch osobach zakażonych z naszego województwa. Są to dwoje mieszkańców Bydgoszczy, młody mężczyzna i młoda kobieta, którzy przybyli z zagranicy i przebywali do tej pory w kwarantannie. Ich stan jest dobry i pozwala oczywiście nadal na przebywanie w kwarantannie domowej. Oczywiście pracownicy inspekcji sanitarnej będą cały czas w kontakcie z tymi osobami. Oprócz tego chcielibyśmy przekazać aktualne informacje o osobach, które przebywają w szpitalach na terenie naszego województwa. Czwórka pacjentów przebywa w Grudziądzu, w tym troje ich stan jest dobry, jedna osoba jest w stanie średnim, ale stabilnym. Jedna osoba przebywa w szpitalu zakaźnym w Toruniu, jej stan jest również dobry. Jeśli chodzi o samą Bydgoszcz, sześciu pacjentów w szpitalu obserwacyjno-zakaźnym, stan tych osób jest dobry i jedna osoba w Kujawsko-Pomorskim Centrum Pulmonologii. Tutaj stan tej osoby jest średnio ciężki, ale stabilny.